Drodzy Państwo, kisiel. Pyszny produkt spożywczy, uwielbiany przez dzieci, dorosłych. Pati, przez ciebie uwielbiany?
Kisiel, oczywiście.
Kochają go wszyscy. Różne smaki, wiśnia, malina, porzeczka, do wyboru, do koloru. Mamy nawet kiśle instant, które wystarczy wsypać do kubka, zalać wodą i gotowe. Do takiego kisielu można dodawać różne dodatki, typu kawałki owoców. Niektórzy zagęszczają na przykład i kontrują smak śmietaną. A co byście Państwo powiedzieli, gdyby zrobić turbokisiel? I gdyby sporządzając kisiel zamiast wody zastosować pyszne, doskonale przez Was znane, tanie, ekonomiczne wino typu Amarena, której testu zarówno tej, jak i tej brzoskwiniowej na YouTubie już dokonałem. Tutaj gdzieś będzie taka adnotacja, to możecie sobie obejrzeć. Mam nadzieję, będzie pyszne. Z pół litra wody odlej ćwierć szklanki i rozmieszaj w niej zawartość torebki, dodając 3 łyżki cukru. Pół litra wody w naszym przypadku. Cóż za wspaniały przypadek, że akurat mamy półlitrową szklankę. A akurat jest ćwierć. Teraz w tym, co odlaliśmy, rozmieszowywuwowywuwuwu. I tutaj piszą dodać 3 łyżki cukru. Jako że amarena generalnie jest słodka, dodamy jedną. Doskonale. Resztę wody, w tym przypadku resztę amareny, należy zagotować, tylko pamiętając, że nie gotujemy wodę, tylko tanie wino pełne siary pod przykryciem, gdyż procent ucieka. I po drugie będzie dupić, w sensie sensu stricte śmierdzieć. Ram pam pam. I cyk. Cóż za piękna woń. Drodzy Państwo, doszło do wrzenia. Dodajemy część główną. Kisielek pięknie zgęstniał. Cyk. Taki kisiel jednak według wszystkich studenckich prawideł polecany jest spożywać raczej na zimno, także poczekamy, aż troszkę przestygnie. Cóż za piękna woń.
Siary. A w momencie, kiedy kisielki stygną, pamiętacie pewnie gotowe ciasto na kluski śląskie, które testowałem w ostatnim filmie. Mamy tutaj z tej samej firmy kluski lane, tak zwane szpecle. Prawdopodobnie znacie to też jako lane ciasto, lane kluski, Einlauf. Zobaczmy. Patty, z czym będzie podany ten pyszny wyrób spożywczy?
Z kurczakiem.
Test. Niezłe. Kurczaczek. Ja mam w panierce, Patty ma bez.
Na odwrót.
Na odwrót. Bardzo dobry. Lane ciasto, lane kluski, szpecle, Einlauf. Zwał jak zwał, możecie napisać jak u was. Zobaczmy. Powiem wam, jak domowe. Kocie, zrób coś śmiesznego. Obiadek zjedzony. Można spróbować pysznego eksperymentu kulinarnego. Patty, pachnie? No musisz przyznać. Ładnie. Kisielkowo. O. Smak lekko specyficzny. O, czuć moc. O kurde. Bardzo ciekawe doświadczenie.
Ja już nie jem, bo ja się upiję.
Możecie poeksperymentować z innym smakiem kiślu, z innym smakiem amareny. Tylko dla dorosłych. Nie prowadźcie po tym auta.
Nie, ja nie zjem, bo mnie już łeb zaczyna boleć aż.
Dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnych wspaniałych materiałach. Do widzenia.